Tam, pod lasem, w cieniu krzaka, dzieci lepią z gliny ptaka. Ptaka lepią, by wysoko poszybować nim w obłoki. Ptak gotowy już do drogi, drogi z wiatrem i pod wiatr. Wtem kosmiczny zabijaka pożarł razem z dziećmi ptaka, lecz w jego zgniłym wnętrzu wypełnionym złym powietrzem żył poczciwy safanduła, który bajki dzieciom snuł. A co było dalej z nimi, tego się domyśli nawet niespecjalnie rozgarnięty muł. Tam, pod lasem, w cieniu krzaka, nikt nie lepi z gliny ptaka.